Wśród szumu lipy głos wielki się zrywa. Potężnej miary, innego snać czasu. To nasza lutnia, to pieśń nasza żywa. To stary wieszcz z Czarnolasu. Początki radomskiego liceum sięgają 1912 roku. To wtedy powstało czteroletnie filologiczne progimnazjum męskie, szkoła prywatna, w której językiem wykładowym był język rosyjski. Po 6 latach placówka została upaństwowiona i rozpoczęła swoją długoletnią działalność pod patronatem Jana Kochanowskiego.
Kadra, która tu się znajdowała, cały czas kształtowała charakter tej szkoły, jak i oczywiście również młodzież, która tutaj uczęszczała. A była to młodzież no, różnoraka, jeśli chodzi o wyznanie, taka szeroko wielokulturowa, bo i byli właśnie Rosjanie, no, byli oczywiście pochodzenia żydowskiego, protestanci, jak i no, sami Polacy, katolicy.
W okresie międzywojennym szkoła wyróżniała się bogatą działalnością pozalekcyjną, wydając własną gazetkę, tworząc drużynę harcerską, a także autorskie przedstawienia teatralne. Wykładowcy od początku budowali solidne fundamenty dzisiejszego liceum.
W czasie II wojny światowej, wtedy kiedy szkoła de facto no, nie funkcjonowała jako jednostka organizacyjna, odbywało się tajne nauczanie i to też właśnie za sprawą nauczycieli, czyli główną tutaj takim sprawcą tej ciągłości historycznej no, byli jednak nauczyciele. Oczywiście młodzież też, która uczęszczała do tej szkoły.
Kiedy wojska niemieckie opuściły Radom, szkoła natychmiast wznowiła działalność.
Funkcjonowała w nowych ramach. Myślę, że cały czas pracowała nad wynikami, które no, były dobre. Była to już ugruntowana w jakiś sposób marka tej szkoły, która wychowywała naprawdę w takim duchu patriotycznym.
W początkach lat 50. nauczyciele wraz z młodzieżą zaczęli odnosić sukcesy w olimpiadach przedmiotowych. Dzięki temu z czasem rosła ranga placówki i jej znaczenie w kraju. Narodziła się nowa tradycja, która trwa do chwili obecnej. Wśród absolwentów radomskiej szkoły znajduje się wielu wybitnych naukowców oraz przedstawicieli sztuki. W liceum mogli rozwijać swoje talenty, co niejednokrotnie owocowało sukcesami międzynarodowymi. Świetnym przykładem jest tutaj Irmina Trynkos, dziś światowej klasy skrzypaczka.
Ja byłam w klasie niemieckojęzycznej i wszyscy praktycznie moi profesorowie byli bardzo zaangażowani w to, żeby mi pomóc. Czyli udostępniali mi swój czas. Wtedy, kiedy ja nie mogłam przyjść, oni mi pomagali, prawda? Więc byli bardzo pomocni również dyrektorowie. I do tej pory sympatia została, bo właśnie widziałam trójkę z nich i bardzo mi miło, także bardzo miło wspominam czasy w szkole i no tak jak mówię, nie zmieniłabym, jeśli bym miała jeszcze raz pójść do szkoły, to na pewno bym wybrała Kochanowskiego, więc i chociaż że to nie jest szkoła muzyczna, to jednak daje pełne wykształcenie, prawda? I też udostępniła mi czas na robienie tego, co kocham. Była szkołą, która dawała inne możliwości, tak jak na przykład ta klasa dwujęzyczna, znaczy ta niemiecka klasa, która dawała 18 chyba godzin tygodniowo niemieckiego, co niesamowicie ułatwiło mi później studia w Austrii, bo ja przyjechałam, większość ludzi się zaczynało uczyć niemieckiego, a ja po prostu mówiłam tak, jakbym normalnie mówię po polsku.
Wybitni wychowankowie to między innymi zasługa wybitnych wykładowców oraz ogromu pracy, jaki trzeba włożyć w wygraną olimpiadę. Każdy sukces ma swoją cenę.
Trzeba mieć wiedzę, czas, tyle ile potrzeba, nie w godzinach, proszę pana, tyle ile potrzebuje ten człowiek, to tyle czasu mu trzeba dać. I to z własnej woli i trzeba mieć pasję do tego. Tego się nie da odbębnić, proszę pana, że ja mam zrobić 5 godzin czy 2 godziny w tygodniu. Czasem jest tak, że w domu w ciągu tygodnia się siedzi 20-30 godzin nocami, bo na przykład przychodzą zadania, które wcale nie dają się zrobić. I czasem się siedzi nad takim zadaniem parę godzin, bo to nie są zadania kolokwialne, nawet ze studiów. To są, się mówi, że olimpijskie zadanie nie może być zadaniem kolokwialnym z żadnego etapu. To musi być zadanie skomplikowane, bo inaczej nie będzie zadaniem olimpijskim. Będzie zadaniem kontrolnym na określoną wiedzę, a to nie o to chodzi. Posiadanie wiedzy nie wystarcza do zrobienia zadania. Do tego trzeba jeszcze umieć to wszystko złożyć i znaleźć punkt styczny, który pozwala dopiero dojść do tego, co autor sobie życzył.
Do chwili obecnej szkoła wykształciła ponad 1000 olimpijczyków, laureatów olimpiad krajowych i międzynarodowych. Wielu z nich osiągnęło sukces na skalę światową. Każdego roku pojawiają się tu nowi, zdolni uczniowie. Kacper jest uczniem klasy trzeciej. Fizyka to jego mocna strona. Mimo młodego wieku zdążył już wygrać wiele prestiżowych nagród, takich jak brązowy medal na Międzynarodowej Olimpiadzie Fizycznej.
Fizyka mnie interesuje, wyjaśnia, jak działa świat, pozwala przewidzieć różne rzeczy. Kiedy rozwijam swoje zainteresowania, no, robię to, co mnie ciekawi, to, co lubię.
Kacper od początku interesował się fizyką. Jego osiągnięcia były tutaj naprawdę duże. On po prostu tworzył fizykę dla siebie, można powiedzieć. Dobrze ją interpretował. Zawsze wyprzedzał rozumowanie, zawsze był uczniem takim, który sam stwarzał sobie problemy i rozwiązywał ich również. W początkowym stadium, w klasie drugiej, to pracowaliśmy w ten sposób, że wyprzedzaliśmy partię materiału. Kacper jest na indywidualnym toku nauczania. W pewnym stopniu go kierujemy, ale w dużym stopniu Kacper już teraz pracuje sam.
Uczniów tak ambitnych jak Kacper jest w szkole sporo. Można nawet powiedzieć, że liceum ma własny patent na sukces.
Myślę, że szkoła imienia Jana Kochanowskiego ma to do siebie, że rzeczywiście gromadzi zarówno nauczycieli, którzy posiadają pewne pasje, jak i uczniów. I to jest w tej szkole fenomenalne, to jest, myślę, siłą tej szkoły. Jeśli chodzi o te tradycje naszego patrona Jana Kochanowskiego, które chcemy młodzieży przekazać i do których się odwołujemy, te pewne wartości, to przede wszystkim właśnie wartości humanistyczne, prawda? Ta szkoła przez wiele lat cieszyła się taką sławą, jeśli chodzi o olimpijczyków z dziedziny humanistyki. Potem na przestrzeni lat troszkę się to zmieniło, doszły do głosu przedmioty takie jak matematyka, fizyka, chemia.
Jak widać, wszechstronność to słowo idealnie opisujące tradycję szkoły, jeżeli chodzi o olimpiady naukowe.
Nie ma praktycznie olimpiady, w której byśmy nie sięgnęli, można powiedzieć, po jakiś tytuł. Dzieje się to oczywiście z większym lub mniejszym nasileniem, ponieważ no, przez te lata to i również kadra się zmienia i te zainteresowania młodzieży dążącej za bardzo dobrymi nauczycielami. Największe sukcesy przez te lata mieliśmy w tej olimpiadzie chemicznej, gdzie pan profesor Banaszkiewicz no, stworzył system, który funkcjonuje do dnia dzisiejszego, z którego wywodzi się no, najwięcej olimpijczyków i najwięcej osób, które również odebrały, można powiedzieć, takie nie tylko wykształcenie chemiczne, ale Wykształcenie szkolne, ja bym to tak nazwał, polegające na tym, że pewne wartości zostały im wpojone przy okazji nauki na kole chemicznym i którymi kierują się całe życie.
Szkoła świętowała swoje stulecie. To czas wspomnień. Na gremialny zjazd absolwentów przyjechało wielu byłych uczniów, których świadectwa dojrzałości zostały wystawione ponad pół wieku temu.
Zaczynaliśmy naukę w szkole w rynku, czyli dawniej był to plac 800-lecia. My na dole Kochanowski, a na górze uczyli się z Chałubiński. Liceum, no mówię, było pełne radości, takiej mobilizacji, wszyscy trzymaliśmy się w grupie.
Przed wojną było nas w klasie, ja byłem w klasie niemieckiej, było nas 48. Ja byłem na poprzednim zjeździe, wtedy było wszystko w porządku. Byłem zresztą jedynym z tej klasy, ale był ze mną kolega, który maturę robił w 1937 roku i było trzech takich żyjących, miałem z nimi kontakty.
Niektórzy absolwenci szkoły to dziś jej nauczyciele. Ludzie, którzy w tym liceum spędzili większość swojego życia.
Naliczy się prawie pół wieku. Także wraca się do szkoły swojej z bardzo wielu powodów. To jest prawie jak narkotyk. Wraca się i pracuje już nie jako uczeń, ale jako nauczyciel. A to sytuacja zupełnie odwrotna. Jedni mają motywację zrobienia czegoś czy przekazania czegoś swoim wychowankom. Drudzy chcą najzwyczajniej w świecie pracować wśród zdolnej młodzieży.
Dlaczego wróciłem do Kochanowskiego po tylu latach? Wydaje mi się to normalne, bo chodziłem tutaj do szkoły podstawowej. Po szkole podstawowej przeszedłem później tutaj do liceum. Skończyłem liceum i wydawało mi się, że bardzo fajni ludzie tutaj pracują. I potem wróciłem tutaj jako nauczyciel. Po niedługim czasie, bo tylko miałem krótki epizod w szkole podstawowej dwuletni.
I wróciłem do Kochanowskiego jako nauczyciel od roku 82. Kiedyś uprawiałem piłkę siatkową jako zawodnik i to chyba zadecydowało, że wybrałem wychowanie fizyczne.
Pamiętam jak dziś, jak co najmniej ćwierć wieku temu siedziałam tu na korytarzu, czekałam na język polski i wypracowanie z profesorem Adamem Wasilewskim. I chyba wtedy pierwszy raz przyszedł pomysł, a może bym tu wróciła po latach? No i wróciłam. Szkoła ma 100 lat, a ja co najmniej jestem z nią związana, tak jak powiedziałam, ćwierć wieku.
Zmiana statusu z ucznia na nauczyciela jest na pewno wielkim przeżyciem dla nauczyciela, absolwenta tej szkoły, ponieważ za naszych czasów, kiedy ja chodziłem do tej szkoły, przechodzenie koło pokoju nauczycielskiego odbywało się na paluszkach, lepiej było się nie narażać, nie narzucać i nie wpadać w oko nauczycielowi. No, było trochę inaczej, inaczej było traktowane podejście nauczyciel-uczeń niż jest to dzisiaj. Ale ponieważ byłem przyjęty serdecznie przez nauczycieli, którzy mnie pamiętali jako ucznia, mogę od razu powiedzieć, że dużą pomoc uzyskałem od pana Golki, i pana Wronki, i pana Jana Szafrańca, którzy pomagali mi nawet prowadzić zajęcia dodatkowe typu kółko matematyczne czy kółko informatyczne. A więc mogę powiedzieć, że przejście było bezbolesne, bo dużo serca i dobroci pokazali mi ci ludzie.
Myślę, że wyróżnia tę szkołę młodzież, która tu przychodzi. Młodzież, która chce się uczyć po prostu, która ma ogromne ambicje, która poddaje się reżimowi tej szkoły, który wcale nie jest taki prosty, ponieważ każdy z nas, mając świadomość tego, jakie są wymagania naszych uczniów, naszych oczekiwania ich rodziców, każdy z nas wie, że są to bardzo wysokie oczekiwania, więc stawiamy bardzo wysoko poprzeczkę. To, że są młodzi ludzie, którzy chcą tak ciężko pracować, to jest charakterystyczne dla tej właśnie szkoły.
Wspominam tę szkołę z tamtych czasów z jednej strony jako taką mękę dla nas, bo nas nauczyciele byli wtedy gnębicielami, ale byliśmy osobami, które się nie dawały. Kombinowaliśmy oczywiście tak jak dzisiejsza młodzież, ale mieliśmy też poczucie humoru, uważam większe niż dzieciaki teraz. Wymyślaliśmy różne historyjki, różne były takie ciekawe zdarzenia, jak na przykład próba porwania pani profesor od historii, którą chcieliśmy chyba w prima aprilis porwać i uwięzić na godzinę w sali i sami wtedy uniknąć tym sposobem pytania. No niestety ta próba nam nie wyszła, gdyż zostaliśmy przechwyceni przez panią dyrektor. No i cały pomysł niestety spalił na panewce. Musieliśmy się później tłumaczyć. Pamiętam, że nie mieliśmy może takiego kontaktu z nauczycielami wtedy jak teraz, ale myślę, że każdy wspomina tą szkołę dosyć ciekawie, jako coś ciekawego, pozytywnego, pozytywne doświadczenie w naszym życiu.
Nauczyciele powracający do szkoły po latach czują się tutaj jak w domu. Wpływa na to przywiązanie do placówki oraz jej wyjątkowy klimat.
Dążenie do tego, żeby w tej szkole, której się było uczniem i gdzie było wiadomo, że jest to szkoła naprawdę z klasą, dobrze by było uczyć. Dlatego też nauczyciele chętnie wracają. No i jeśli jest taki wybór, jest taka możliwość, posiadają odpowiednie kwalifikacje, zostają zatrudnieni, a myślę, że lepiej wtedy uczą, bo znają doskonale specyfikę z dwóch stron, bo kiedyś tutaj byli uczniami, no i teraz są nauczycielami, wiedzą, co za młodzież tutaj przychodzi, jakiej klasy i mając na uwadze te wszystkie względy, potrafią wypracować z młodzieżą bardzo dobry wynik.
Liceum imienia Jana Kochanowskiego stanowi ważny element w rozwoju edukacji w skali kraju. Osiągnięcia naukowe wykładowców i ich wychowanków to piękny przykład szkoły, w której pasja łączy się z pracą, a w każdy cel i kolejny krok na drodze ku doskonałości wkładane jest serce. Od czterech wdzięcznych wieków i dla wiecznej chwały, złotej jak miód natchniony w tym pisanym dzbanie, wszystkie kwitnące słodko lipy w Polsce całej pachną imieniem Twojem, Kochanowski Janie.